Wykaż, że wartość wyrażenia 21 pierwiastków z 15 dzielone przez pierwiastek z 12 plus 5 pierwiastków z 3 jest liczbą mniejszą od 7. Mamy zadanie na wykazywanie, czyli niby trudno, no ale zobaczmy. Weźmy sobie to działanie i jak popatrzymy, to tutaj jedyną rzeczą, z którą można coś zrobić, to jest pierwiastek z 12, bo 5 pierwiastków z 3 jest praktycznie nie do ruszenia i to 21 pierwiastków z 15 też jest nie do ruszenia. Skracać nie wolno, bo jest dodawanie na dole, więc jedyna rzecz, tak jak mówiłem, to jest ten pierwiastek z 12. Jego można częściowo spierwiastkować. Do tego są dwie metody. Jeśli ktoś to umie zrobić w pamięci, to można to tak zrobić. Ja to zrobię metodą wolniejszą z rozkładem na czynniki pierwsze. Mianowicie liczbę 12 podzielę sobie przez 2, z tego mi wyjdzie 6. 6 ciągle przez 2 się dzieli, z tego wychodzi 3 i trójkę dzielę przez 3, wychodzi 1. Ten rozkład na czynniki pierwsze odczytuję sobie tak. Te dwie dwójki mogę połączyć w jedną nową dwójkę i tą dwójkę damy z przodu, czyli tak pierwiastek z 12 to będzie to obliczone przed chwilą 2, to jest tutaj z przodu, a pod pierwiastek dajemy tą liczbę 3, którą w pary się nie udało z niczym połączyć. Czyli z tego wychodzi dwa pierwiastki z 3. I to dajemy zamiast pierwiastka z 12, reszty nie zmieniamy. U góry tak jak było, zamiast pierwiastka z 12 dajemy to, dwa pierwiastki z 3, a tego nie zmieniamy, 5 pierwiastków z 3. No i teraz co? Ciągle u góry nic nie zrobimy, ale za to na dole te pierwiastki możemy do siebie dodać. Dwa pierwiastki z 3 i 5 pierwiastków z 3, to jest to razem 7 takich pierwiastków z 3. Dzięki temu nie mamy już dodawania na kresce ułamkowej ani u góry, ani na dole. To znaczy, że mamy tylko mnożenie, tutaj są niewidoczne mnożenia, a jak są mnożenia, to możemy skracać albo też dzielić, jak ktoś woli. 21 siódmych to jest inaczej 21 podzielić przez 7, a to jest 3. Gdybyśmy skracali, to by było 3 pierwsze, czyli też 3. Takie samo dzielenie możemy zrobić z liczbami, które są pod pierwiastkiem. Pierwiastek z 15 podzielony przez pierwiastek z 3 to mi daje wynik pierwiastek z 5. Czyli obliczyliśmy to działanie, mamy taką liczbę i musimy wykazać, że ta liczba to jest mniej niż 7. Zrobimy to tak. Ta liczba to jest dokładnie tyle samo, co gdybyśmy tą trójkę wrzucili pod pierwiastek tutaj, to tą trójkę musimy sobie do kwadratu podnieść.
Po spotęgowaniu dostajemy 9 razy 5, a to jest pierwiastek z 45. Taki pierwiastek jest mniejszy, na pewno jest mniejszy niż pierwiastek z 49. Dlaczego pierwiastek z 49, a nie inny? Ano dlatego, że pierwiastek z 49 to jest dokładnie 7. Czyli otrzymałem co? Otrzymałem, że liczba 7 jest równa tyle, ale jest większa niż pierwiastek z 45, a pierwiastek z 45 to jest to samo co tu. To z tego nam wyszło tak naprawdę pierwiastek z 45 i ten pierwiastek jest mniejszy niż 7, to znaczy, że to wyrażenie jest mniejsze niż 7. Koniec zadania.